Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dziś dzień ogrodniczy na bazie. Od rana robota i robota. No i tak, tutaj już posadzony jest winobluszcz. Takie wiecie, co będzie sobie szło po tych panelach i się tutaj rozwijało. Byłoby ładnie, bo tu te panele są takie liche, one są przyrdzewiałe. Pan co sprzedawał mówił, no i chyba to się sprawdza, że one dalej już nie zardzewieją, że to jest tylko pokryte takim nalotem. Także niech sobie już takie będą, nie będę tego malował, ale jakby ten winobluszcz tutaj wsadzony urósł, to by to ładnie tutaj wszystko pozarastało. A tutaj jest trzmielina? Czy jakoś tak to się nazywa? Ja to wiecie, specjalistą nie jestem. Taka ładna sadzoneczka. No i zabezpieczone od kur siatką, na trytytki połapane. No może tego nie rozgrzebią, nie rozdziubią. Rozdziubią to może mniej, ale wiecie, że kury grzebią w ziemi. Jak świeżo wkopane te korzenie by powywalały na wierzch, to by nie miało szans to się przyjąć. Pod każdym oczywiście dołek zrobiony, lepsza ziemia i mój kurzak. I to wszystko wymieszane i trochę jeszcze z tą ziemią, która tutaj jest. Spore dołki porobione. Zobaczymy. Oby się przyjęło. Jakby tutaj tak ładnie mi to zarosło, to by była bajka, bo to akurat tutaj z tarasu, jak się siedzi, kawkę pije, ładnie tutaj by było to widać i pewnie i ptakom by się przydało. Ptaki lubią takie różne zarośla. Mi też się bardzo podobają te roślinki pnące się. Także to. No i borówka amerykańska teraz jest grana. Już tam lecimy. A tutaj borówka, o, chyba wczoraj na gniocie mówiłem o tych borówkach amerykańskich, a tu już dzisiaj jest na bazie jedna, tak testowo. Dołek, patrzcie, jaki wielki wykopany, bo ja dzisiaj to wiecie, się szkolę z ogrodnictwa, takich wielkich dołków to ja do niczego nie kopałem, chyba nawet do tego, do żywopłotu, chociaż tam to sporo nakopane. No ogromny jest ten dół i przyniesione takie, wiecie, te zrębki, niezrębki, takie rzeczy, co mi zostały po cięciu drewna, bo ponoć borówki lubią, jak to się mówi, kwaśną glebę, jakoś tak. O i urywałem, zawsze coś zepsuję. No nic, swoją funkcję zachowa ten pojemniczek. No, nawet sporo tego wyszło. Teraz takiej drobniejszej frakcji jednej. Teraz jeszcze takiej drobniejszej. Ale tego wchodzi. No będzie miała z czego żyć, co ciągnąć w te korzenie. Ponoć borówki to mają te korzenie całkiem spore. Kamerę gdzieś postawię, tak żeby się nie obaliła. Troszkę to wszystko tutaj zamieszamy. No co, chyba trzeba dołek zrobić. I to już tutaj wsadzić. Co, Edziu? Edziu dopinguje i pomaga. O, eleganckie. Tak głęboko? Może trochę wyżej.
O, gdzieś tak spróbujemy i zaraz to się jeszcze obsypie porządnie. Ja tu patrzę na tą opakówkę od tej borówki. Myślałem, że tu jakieś porady będą i są porady. Przepis na ciasto. Jajka, cukier, mąka. Nie, cukier to nie, bo ja wiecie, na diecie. Dodaj do ciasta szklankę borówek. Ciężka sprawa na razie będzie, może w przyszłym roku by się udało, ale jakby urosły, to do naleśników by były jak ta lala, by nie trzeba było chodzić po lesie i zbierać tych mikroskopijnych, bo jak znowu tak będzie padało, jak w tym roku, to te borówki będą mikro. Dobra, nie ma co gadać, trzeba tutaj poprawić, to zrobić ładniej. I widzimy się jakieś 40 minut później. To jednak nie było takie proste, jak się wydawało na początku. Oczywiście te korzenie zruszone były trochę, żeby tam w to wlazło. I wiecie, no nie takie prosto z doniczki to jedno, a tego igliwia i wszystkiego, tych wiórów, kory, to trzeba było drugie tyle donieść, bo jak to się podlało, ubiło, ubiło i podlało, to tu pół dołka nawet tego nie było. Także jeszcze się przyniosło, ale teraz ważna sprawa jest, bo trzeba naprawić to, bo w tym to się super nosi te wióry i wszystko, ale bez tej rączki robi się to niewygodnie, trzeba od spodu nosić, ale pomysłowy Dobromir zaraz coś wymyśli i to nawet wszystko szybko poznajdywałem, jak nigdy. Ale mam otwornicę, zrobię tu dwie dziurki i przewlekę sznurek. Taki jest plan, tylko kamerę gdzieś odłożę, bo jedno ręko to nie robota. Dobra, może się nie przewali ta kamera. Ciekawe, czy to da radę w tym wykręcić, tak może nawet trochę niżej, żeby zaraz się nie oberwało. Moc trzeba zwiększyć. O, luks. Wychudź. No. Teraz drugą dziurę gdzieś tu. No i bajka. Jakby tak było. Oryginalnie. Teraz sznurek. Teraz jak to tu przeplątać, tak? No i bajka. Nie, to się będzie trochę rozwiązywało. To jeszcze jeden super się zrobi. I co, działa? Tylko tak, będzie wygodniej. No i działa luks, patrzcie. Udało się. Ciekawe, jak długo to podziała, bo tutaj widzę, że już pęka niestety. Ale trochę może się ponosi. Te wióry nie są ciężkie. A tutaj na dzisiaj jeszcze daleka droga. Patrzcie, ile tych sadzonek jeszcze tutaj jest. A tutaj to jest, wiecie, dużo sztuk w jednym. Tutaj są kolejne. No dobra, trzeba brać się za robotę. O, i takie krzoki i któraś ta trawa, ta to do 3,5 metra ponoć dorasta. To by ładnie nawet mogło wyglądać. O, jabłka dla królików, ale już dzisiaj dostały jabłka. To na razie im wystarczy, bo tu trzeba sadzić, noc mnie zastanie. I jeszcze kojec dla borówki zrobiony, żeby nigdzie nie uciekła czasem. Nie no wiadomo, chodzi o to, żeby kury tego nie rozdrapały, szczególnie w tym pierwszym okresie. Słupki od ogórków, sznurek od snopowiązałki i elegancko. Może tutaj nie wejdą i tego nie rozgrabią. A przy okazji ogórków To się znalazł jeszcze ostatni. Lecimy, rzucimy kurom. One to sobie lubią to podziubać. Przejrzały to on jest, ale zepsuty nie. Wygląda dobrze. Nie wiem, z czego on się ukluł, tam już nic nie było zielonego, ale sobie był. To zajadajcie. Dzisiaj to was późno puszczę. Później jak zwykle, żebyście mi tu nie narozdrapywały. Coś zrobić porządnie, to się schodzi. Ze 2 godziny z jedną sadzonką. Powiem wam, że tych sadzonek to jeszcze jest ze 20. Ciekawe, kiedy się skończy ta robota. No ale wiecie, jak ja sadziłem do tej pory, to mi schodziło 2 minuty na sadzonkę. Robiłem dołek, wsadzałem i gotowe, ale efekty były różne. Tutaj powinno być dobrze. Perełka, gdzie ty tu latasz po namiocie? Nie narób dziurów, bo tutaj w środę nowe państwo przyjeżdża. Sadzonki sadzonkami, ale zanim następna trafi do ziemi, to się okazuje, że trzeba podciąć tego dęba, żeby nie był taki krzak, tylko bardziej drzewko. No i zaraz się dowiem, co tu trzeba zrobić. No ale podejrzewam, że takie gałęzie od dołu trzeba będzie powycinać. No i w sumie dobrze, to rzeczywiście będzie taki pień i tu się będzie bardziej pewnie rozrastał. No to co, piłka gotowa, sekator gotowy, można ciąć. No i teraz ten dąb to nawet jak drzewo wygląda. Nigdy bym na to nie wpadł, że tak da się zrobić. Tu pod dołu poobcinane, wszystko to, co tak szło po ziemi, tutaj nie za ładnie. I końcówki tutaj poobcinane, żeby to jakoś tam się ładnie zagęszczało, formowało. No różnica jest. No teraz to nawet, nawet, nawet nieźle wygląda. Znacie takie uczucie, jak kiedyś za dzieciaka jakąś zabawkę mieliście, którą bardzo lubiliście i gdzieś ją położyliście, jak się wam znudziła i po jak paru miesiącach sobie o niej przypomnieliście i znowu świetna zabawa. To Edziu tak ma dzisiaj. Dorwał tą piłkę taką miękką, to lata, lata próbuje ją rozszarpać, ale nie daje rady. Trzymaj. Nie, on się szarpać to nie lubi ze mną, nawet na szarpakach. Śmieszne jest to, że jak leci w górze, to on jej nie widzi jakoś. Nie umie łepetyny w górę zadzierać. Dobra, Edziu, starczy tej zabawy, bo tu sadzonki czekają. A przed następnymi sadzonkami kolejna misja tutaj wyniknęła niespodziewanie. Trzeba było rozgarnąć to, co podsypywałem, bo było trochę za wysoko podsypane i ponoć to wtedy się dzieje tak, że tutaj jest cały czas wilgoć na tym pieńku i on tam gnije i chorób dostaje i trzeba było trochę tutaj, to widzicie, tak roztegocić na boki. No i przy okazji trochę się wypieliło. Dobra informacja jest taka, że tylko jedno drzewko padło. No tutaj, a cała reszta rośnie luks. Nawet ładnie idzie w górę i się rozkrzewia.
Także nie jest źle, jest nadzieja, że ten mój żywopłot się przyjmie i kiedyś za lat pewnie 10 ładna ściana się tutaj zrobi od drogi. No ale to na spokojnie, on tam nie będzie rósł po 2 metry na rok w górę, tam może z pół metra i zanim się rozkrzaczy, trochę czasu minie. No ale już najważniejszy krok zrobiony, wsadzony, na zimę zabezpieczony, podsypane, wszystko gotowe. I kolejna roślinka wsadzona, pęcherznica. Dzisiaj tyle roboty, że nawet nie ma kiedy nagrywać. Tu dół wykopany takie, że koło traktora by weszło. Co prawda te przednie, no ale jednak dół duży, lepsza ziemia, wymieszana z kurzakiem już takim przerobionym, no i trochę z tą ziemią. I tak to się będzie prezentowało i to nawet kwiatki będzie miało. Jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, wbiję to sobie tutaj, to będę pamiętał, jakie to ma być. To nawet do 2,5 metra w górę rośnie. No to dobrze, by trochę cienia dawało, to ta trawa może by lepiej rosła, nie byłoby aż takiej patelni. No i tutaj jeden krzaczek, on już ładnie się ukorzenił, sobie rośnie. Tutaj to były, to są jakieś samosieje, nie wiem jak nawet one się nazywają, a tu będzie ta pęcherznica. Ona ładna, taka czerwona, oby się przyjęła. To tak na środku podwórka ładnie by to wyglądało. No i tak sobie rozplanowałem, że tutaj między tymi krzokami i tak nie jeżdżę Lublinem czy coś, to raczej mijam, żeby nie ponajeżdżać, bo już tutaj widzicie paliki wkopane, bo nieraz najechałem. Także trzeba to omijać, to na środku on nie będzie przeszkadzał. I na koniec jeszcze podsypane lepszą ziemią i dostałem kolejną poradę, że jak tako jak w doniczce tyle było, to żeby dookoła też było tyle, żeby to było na jednym poziomie, nie podsypywać tu za dużo, bo to właśnie niedobre jest dla tych roślinek. A teraz o, widzicie, jest równiutko. Jeden plac, nawet nie widać, gdzie się kończy doniczka, a gdzie zaczyna ziemia. Luks, oby. I kolejny dół wykopany. Tym razem będzie to miskant olbrzymi. On ponoć ze 3 metry nawet rośnie, nawet 3,5. Tutaj podają, dziura duża, z promocji kupiony. Za dyszkę. Tylko się boję, że Edziu jak będzie tu latał, to może go obalić. Już czas kury puszczać na zielonkę, ale jeszcze ta roślinka. No i co? Lepsza ziemia, ten gnój od kur i ta ziemia wymieszać, wsadzić i się kury puści, żeby sobie polatały. Trzeba będzie patrzeć, czy te zabezpieczenia moje tam będą działały na nie, bo jakby mi to wszystko dzisiaj rozkopały, to ja bym chyba jutro rosół gotował. Edziu kolację już dostał, czas puścić wszystkich na zielonkę, bo tu zaraz ciemno będzie. Ale dzisiaj puszczanie kur na zielonkę wcale nie oznacza ani końca gniota, ani końca roboty, bo ja tu przyjechałem, o, po kurzak, już patrzcie, jak ładnie przerobiony, tam tak z dołu wybrałem, no piękna sprawa, jak lepszy od jakiś kupnego pewnie z worka. No i jadę tam, bo tam się skończyło, tą trawę gigantyczną, jeszcze może się uda coś dzisiaj posadzić, a jak nie, to przy latarce się będzie robiło.
Jestem całkiem pozytywnie zaskoczony, bo kury generalnie nie interesują się tymi dzisiejszymi nasadzeniami, ani tutaj tą borówką amerykańską, ani tam tym krzokiem pęcherznica czy jakoś tak. Chwilę tu przeszły, ale w ogóle na to nie zwróciły uwagi. Może usłyszały o tym rosole jutrzejszym, więc rosołu jutro nie będzie. A ja jadę dalej z tą karuzelą, bo tam jeszcze trawa jest do wsadzenia, a już tam czeka obok sadzonka orzecha włoskiego. Króliki by się już dołki przygotowały. Tak wam dobrze idzie kopanie, to byście trochę pomogły, bo dzisiaj ciężki dzień od rana. I trawa ogarnięta. Niech sobie tutaj rośnie do 3 metrów. Jak ona dorasta, to by była het wysoka. No i dobrze by było ją przynajmniej widać. No i tak pośród tych kwiatków różnych by sobie rosła, to by mogło mieć sens. Aczkolwiek to trawa jak to trawa. No jest taka, widzicie, dosyć delikatna. Obawiam się, że jak Edziu będzie tu latał czy coś, to może to obalić. A może nie. Może urośnie. Jakby urosła wysoka, to już tam by jej pewnie nic nie zrobił. Oj, w międzyczasie jeszcze tą brzuskę przy chałupie się trochę przycięło. Im przyniosło, tym kawalerom, i takie pieńki grube, żeby miały sobie po czym skakać, żeby tu takiej pustyni nie było. Coś muszę tutaj pomyśleć, jeszcze im zorganizować. Na razie jest piwnica, trzeba ją kamieniami obłożyć, ale to kamienie trzeba z pola wybrać, to jeszcze trochę. Na razie jest jeden, no ale jakby tak było poobkładane, to by było ładnie. No i tutaj są te pieńki, tam może coś jeszcze się zrobi małego, jakąś atrakcję dla nich, żeby nie miały za nudno, póki nie ma samic. I jeszcze orzech tutaj wtyknięty. Czy on urośnie? Zobaczymy. No cały wózek tego kurzaka przerobionego tutaj poszedł w dołek, także całkiem sporo. To jest ten orzech, a to jest werbena. To jakiś kwiatek może też urośnie. No dużo tej lepszej ziemi, dużo kurzaka. Jest nadzieja, że jak urośnie, to wiecie, będzie tutaj dawał cień, bo tu jest straszna patelnia, ale też straszny piach. Jak tutaj się kopało, no to zresztą widać wkoło klasa 6Z, czyli bardzo dobra. Zobaczymy, jakby urósł, to by było super, bo trochę cienia by się przydało tutaj na tym polu, to by ta trawa mi tutaj tak nie wysychała. Chociaż w tym piachu, czy on będzie szybko rósł? Wątpię. A to gałąź wziąłem od królików starą zabudką mieli, tylko po to, żeby wiecie, nie najechać, nie nadepnąć, żeby było widać, że tutaj coś jest wtyknięte w ziemię. No i można się przenosić bliżej chałupy, bo tam już następne sadzonki czekają. A jeszcze tak przy okazji, to jest orzech, który wyrósł z orzecha. Znaczy to chyba <laughs> normalne, ale tak wiecie, w domowych warunkach orzech wsadzony do doniczki i 1,5 roku rósł do tego rozmiaru.
I kolejny krzak na dzisiaj Dawida Budleja, Budleja Dawida, zwany ta motyla noga, motyli krzak, czy jakoś tak podobnie. Ładne ma kwiatki, jak urośnie. Trzeba będzie go pewnie jeszcze zabezpieczyć, żeby nie wydziobały kury. Jak widać tak mniej więcej tutaj, o, zaś dziura wykopana jak na koło od traktora, pół taczki lepszej ziemi, cały wózek tego kurzaka przerobionego. Nie może się przyjmie, ale tutaj przy domu jest trochę lepsza ta ziemia. To widać, nie jest taki elegancki piach jak przy bramie. Tam to można normalnie kopać w ziemi, prosto w betoniarkę sypać albo zrobić sobie boisko do siatkówki plażowej. A tutaj to nie jest aż tak źle. O, tu jest to dosyć głęboko wykopane i już jest taka, no już przynajmniej ziemia, a nie piasek. I mam dla Was dobrą wiadomość, to ostatnia roślinka na tym nagraniu, na tym gniocie. Dzisiejsza, znaczy dzisiejsza to może i nie, tylko ciemno się robi, ja muszę to poskładać, wrzucić, bo się nie zdąży, wiecie, wgrać do jutra i by nie było gniota, także ja lecę to poskładać, ten materiał i dalej coś tu będziemy sadzić, ale o tym to już w jutrzejszym gniocie. A ta codziennie to samo, no. No chodź, już masz otwarte, leć do wszystkich, na grzędę, już prawie wszyscy na grzędach. A jeszcze trochę roboty jest. Jeszcze trochę sadzonek i wcale nie jest ich dużo mniej niż było. Po prostu teraz zostały te mniejsze, tylko to trzeba z głową jakoś zrobić, rozplanować, żeby właśnie kury tego nie zdewastowały, bo jakby miały to wszystko poniszczyć, a trochę roboty tym razem wyjątkowo się w to wkłada, no to szkoda by było. A, bo jeszcze Wam nie pokazywałem, ta brzuska tutaj ładnie od dołu przycięta, prawda, panie kaczorze? I tutaj przycięte te krzoki, co tutaj były przed chałupą, no one tak rosły byle jak, każda gałązka w inną stronę, teraz już w miarę się uformowały, że idą do góry. Nie wiem, czy to trzeba będzie jakoś popodpierać, czy nie. No ale to jak będzie bardzo krzywo, to się czymś popodpiera. A ten mnie odwiedził. Jastrząb dzisiaj, ale dziwnie tak, bo przyleciał, tu gdzieś sobie usiadł na podwórku i poleciał. Ani kury nie wziął, ani nic, ale te kury teraz widzę jeszcze, o, żółta kulka, tam gdzieś koło królików jedna była. Jeszcze się tak schodzą, bo one jak się pochowały, to naprawdę z godzinę siedziały po różnych kątach, bo się bały wyjść. Ale dziwne to było. A może wiecie co, tak teraz sobie myślę, może on chciał jakiegoś małego ptaszka złapać, tą sikorkę, czy jakiegoś mazurka innego, nie wiem, bo to nie był jakiś wielki jastrząb. Ja tam mówię jastrząb, ale to wiecie, on był taki bardzo jasno-brązowy, aż taki siwawy bym powiedział. I nie jakiś bardzo duży jak na drapieżnego ptaka, no ale jak na ptaka to duży, no tam od sójki to większy, nie wiem, z pięciokrotnie powiedzmy. No ale też nie jakiś ogromny, jak się czasem widzi na niebie, że mają takie, wiecie, skrzydła na 2 metry. Ten to nie, ten to nie wiem, czy na metr by nawet miał, jakby rozłożył. Także nie jakiś ogromny, kury żadnej nie brał, ale był, wszystkich odwiedził i tutaj powystraszał trochę środowisko. Trzeba będzie kury liczyć, Na wieczór, no na wieczór, za chwilę, bo już tutaj się schodzą ostatnie niedobitki. No idzie żółta kulka, tam ta kurka, ale tak już tu patrzyłem, to tak wiecie, malutka jest, bocianek jest, krzywulec jest, taka wiecie, stara gwardia to jest. Może któryś z nowych gdzieś pobłądzi, trzeba będzie poszukać, ale o, szara kurka z maluchem. Generalnie nie wygląda to źle. I to już wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja lecę jeszcze przywieźć tutaj wózeczek kurzaka, szybko ten materiał pomontować. No i coś tam jeszcze może się uda dzisiaj posadzić przy latarkach, ale o tym to w jutrzejszym gniocie. No jutro pewnie będzie końcówka sadzenia tych sadzonek, co jeszcze zostały i najważniejsze trzeba będzie wymyślić, bo tam jest dużo takich drobnych kwiatków, roślinek, jakichś kaktusów, żeby to zabezpieczyć przed kurami. No oczywiście można zrobić tak, że się nie będzie tego towarzystwa w ogóle puszczało na zielonkę, no ale szkoda mi ich, bo na tyle sztuk to ten mój wybieg tutaj nie jest jakiś bardzo duży. No i jak nie jest taki duży, to wiadomo, kury zrobiły z nim porządek, czyli tu kompletnie nawet jedno ździebełko niczego nie rośnie. No to ja wolę, żeby, no szczególnie kaczki gęsi, niech sobie pochodzą po trawie, kury też, wiadomo, niech sobie powydziobują. Nie chcę tak robić, żeby je trzymać cały czas na takim klepisku, chociaż te dwie godzinki niech sobie polatają, ale co za tym idzie, trochę jest zawsze ambarasu z tym sadzeniem, robotami ogrodniczymi, żeby zaraz tego nie popsuły. A jak się robi porządnie, dzisiaj to porządnie, bo wiadomo, pod czujnym okiem inspektora to nie było maniany te doły, to jak wiecie, koło od traktoru, tego kurzaka, dobrej ziemi, wszystkiego pełno się daje. Także było elegancko, to jakby tyle roboty poszło na marne, to bym rosół chyba zaraz robił, jak to już mówiłem. Ale dzisiaj nie było źle, w ogóle nie były zainteresowane tymi nowymi roślinkami. Dobra, nie przedłużam, lecę, bo robota czeka. Na razie, cześć!